Jedziemy sobie, pojedziemy sobie tędy. Dzisiaj jest piękna pogoda. Zazwyczaj jeździmy tą drugą stroną Raby, tamtędy. Tam ciągnie się ta ścieżka, którą zawsze jeździmy i tam, na Osieczany. Dzisiaj pojedziemy sobie właśnie taką pętelką tutaj naokoło i zobaczymy sobie na te ciekawsze miejscówki. Pierwsza z tych miejscówek jest właśnie za chwilę, ale pogoda dzisiaj nieziemska. Zobaczcie. Kort tenisowy, Myślenice. Zaraz wam zrobię jakieś piękne przebiteczki z tego. No a tutaj zaraz z boku, tutaj jest skatepark, który jest dalej w remoncie. O właśnie, nie wiem, czy wam powiedziałem, jest dzisiaj 30 stycznia dopiero, no nie? Dzisiaj było takie jeszcze okienko pogodowe 9 stopni, więc postanowiłem coś nagrać. Mamy tak gdzieś jeszcze godzinkę.
Z informacji podanych w internecie mamy tutaj kilka kortów tenisowych, na których równocześnie może zagrać 16 zawodników. Koszt wynajęcia jednego kortu waha się w granicach między 35 a 40 zł za godzinę.
Od razu koło kortu tenisowego jest skatepark, jest cały czas w remoncie. Widać tam jakieś kurtki, są panowie budowlańcy. Skatepark oraz tor pumptrack wraz z infrastrukturą techniczną. Tu powstaje, więc widzicie, jak to będzie fajnie wyglądać. Tu będzie pumptrack, fajnie to będzie wyglądać. Pewnie na rowerku też tutaj pojeździmy i może też się uda coś fajnego nagrać. Ale jak widzicie, to wszystko jest na razie w remoncie. Wszystko się buduje. To już nie wiem, który rok, chyba już z półtorej roku tak się buduje. No i generalnie tutaj w okolicy toru tenisowego i skateparku, który tutaj, jak widzicie, powstaje, są takie dwa boiska do grania w siatkę. Jak to się nazywa? Volleyball Arena. Volleyball Arena Myślenice tutaj jest. Jeśli chodzi o te boiska do siatki, to tutaj w lecie zawsze jest zorganizowany turniej piłkę siatkową na plaży. Turniej jakiejś tam rangi mistrzowskiej. Przyjeżdżają dość znane pary, które występują właśnie, jeśli chodzi o piłkę plażową. A za tym boiskiem, jak widzicie, jest jeszcze basen. Basen, który zazwyczaj jest otwarty na lato, ale już chyba od ostatniego sezonu, czy od dwóch, na razie nie funkcjonuje. Ale pewnie ktoś kiedyś go otworzy. Tak się to prezentuje wszystko. Plan wycieczki jest jeszcze na dziś taki, że skoczymy jeszcze sobie tam na Zarabie, no i pod bazę Wisły Kraków. No i tyle chyba na dziś, tylko będzie. Zanim zajdzie słońce, może się uda jeszcze coś nagrać. O, widzicie? Tutaj od razu jest basen, basen letni, który już od 2 czy 3 sezonów w ogóle nie funkcjonuje. A tu dość popularna miejscówka była w Myślenicach, bo za dawnych czasów to naprawdę było tu dużo ludzi. Nawet ja pamiętam, że za mało lata się tutaj bawiłem. No i tak wygląda. Na razie nie jest w ogóle zagospodarowane i nie wiadomo, czy w ogóle będzie. A tam widzicie stok w Myślenicach u góry. Piękne widoki są. Jedziemy sobie teraz na most wiszący, ale są piękne widoki, zobaczcie.
Nie no, myślę, że w kamerze to będzie naprawdę bardzo fajnie widać w GoPro. Jaki jest dzisiaj piękny dzień. Żałuję, że chłopaków nie ma ze mną. Tutaj trzeba iść takim mostem wiszącym. Mamy tutaj most wiszący. Tą traskę już, którą tam będziemy iść, to chyba znacie z naszych filmów. Zobaczcie, jak jest pięknie. Raba. Tam w oddali lato na Zarabiu, legendarna miejscówka tutaj w lecie. Piękny dzisiaj dzień, pięknie się to wszystko prezentuje. Most wiszący. Mam nadzieję, że będzie git. <laughs> Taki szybki odcinek objazdowy, ale się udało z tym oknem pogodowym. Mam nadzieję, że w tym tygodniu przyjdzie komputer i będę mógł się już coś pobawić z tymi odcinkami. Nawet dzisiaj nie ma wiatru, jest spoko pogoda.
Na Zarabiu w okresie zimowym funkcjonuje również kryte lodowisko.
No i tutaj mamy lato, lato na Zarabiu, które w letnim okresie tętni życiem. Tutaj cała plaża jest zastawiona leżaczkami, ludzie wypoczywają każdego dnia praktycznie. W sezonie letnim tutaj jest pełno ludzi, nie ma czasem nawet gdzie w weekend wcisnąć leżaczka. No ale widzicie, styczeń, zamknięta miejscowa, lato na Zarabiu, a obok od razu mamy plażę trawiastą w Myślenicach, na której odbywają się zazwyczaj wszystkie dni Myślenic czy imprezy takie plenerowe. Mam nadzieję, że nic nie zgubiłem, bo wziąłem sobie, patrzcie, jak jest pięknie. Bo wziąłem sobie ten mały plecak od Tomka i Grzesia i ledwo mieści mi się tam aparat. Widzicie, traska rowerowa, pieszy chodzą. Więc następnym razem, jak ktoś będzie narzekał na rowerzystów, że jeżdżą chodnikiem, no, to proszę nie narzekać. Tam jest ten basen, tam jest plaża do grania w siatkę, tam jest skatepark i tam jest tenis. Słońce już zachodzi. Która godzina? Którą to godzinę mamy? 15:33, więc jeszcze godzinka czasu do zachodu słońca, ale szybko to trzeba jechać nagrać tą bazę. Zaraz będzie ciemno, więc pędzę. W międzyczasie tu zakurzyłem jeszcze ajkoska, znaczy nie ajkoska, ale jedną papieroska. Zobaczcie, praktycznie w ogóle rowerzystów. Zobaczymy, jak sprawa z rowerzystami wygląda na ścieżce rowerowej. Dobrze, że się wybrałem, bo dzisiaj miałem takie wątpliwości, czy jechać to nagrać, czy nie. Drugi rowerzysta. Jesteśmy przy bazie Wisły, tam widzę, że grają jakieś grojki. To by zarąbiście siadły te ujęcia z drona, no. Super by te ujęcia z drona wyszły. Jestem. Zobaczcie, jesteśmy już tu przy bazie Wisły. To jest hala widowiskowa na Zarabiu. Obok znajduje się boisko ze sztuczną nawierzchnią. No i tutaj baza Wisły Kraków, no nie? Jak widzicie, tutaj jest jedno boisko, tutaj jest chyba boczne to boisko, bo nie widziałem, żeby tutaj rozgrywane były mecze. Znaczy, widziałem raz. Baza Wisły położona jest tutaj u stóp góry Uklejny i Chełmu, który jest tutaj obok. Zostawiłem tam Rajmonta. Idę jeszcze zrobić wam tutaj kilka fajnych przebitek. Muszę uważać, żeby mi ktoś Rajmonta nie podpierdzielił, bo idzie tam jakiś pijany ziomek. Znajdują się tu też również trybunki w kolorach białej gwiazdy dla kibiców, którzy przychodzą tutaj zobaczyć jakiś sparring, czy może trening. Także każdy może sobie przyjść tutaj i zobaczyć. Fajnie, fajnie to zrobione. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tu jest właśnie to główne boisko do treningu. Nagrywam je trochę za tym, bo świeci strasznie słońce. To jest wieża kibicowska chyba, znaczy transmisyjna, jak transmitują mecze. A tam młodzi sobie gdzieś grają w oddali na sztucznym boisku. Tutaj jest właśnie budynek klubowy Wisły. Tak wygląda ten budynek klubowy.
Kończę na dziś tą wyprawę. Nagrałem wszystko, co miałem nagrać. Siadam na Rema i Moncika i jadę na chatę.